Siemaneczko, dzisiaj na tapet bierzemy spotkanie Austrii z Francją, a typować będą oraz Lewon.
Mikołaj W naszych typach myślę, że obydwoje będziemy szli w stronę Francji, bo tutaj, no umówmy się, cudów nie będzie. Ja od siebie proponuję kurs 3,02 na to, że Francja wygra oraz obie drużyny strzelą gola. Taki kurs znajdziecie sobie u bookmachera TotalBet w sekcji zakłady łączone. I już wam tłumaczę, o co chodzi. To, że Francja wygra, to myślę, że akurat nikt wątpliwości większych nie ma. Francuzi są faworytami nie tylko do wygrania grupy, ale do wygrania też w całym turnieju. Bardziej chcę skupić się na tym zakładzie, że obie drużyny strzelą gola. Otóż Austriacy w 17 meczach z rzędu przynajmniej raz zdobywali gola. Po drodze trafiali do siatki Niemców, Szwedów, także naprawdę drużyn na wysokim poziomie. Dodatkowo akurat linia defensywna to jest jedna ze słabszych stron Francuzów. Tam jako stoperzy wystąpią prawdopodobnie Ibrahima Konate i Dayot Upamecano. Obaj mają za sobą bardzo przeciętne sezony w swoich klubach. To, że Bayern i Liverpool mieli kłopoty w defensywie, to na pewno wiecie. Konate zagrał w ponad 20 spotkaniach Liverpoolu i z nim w składzie The Reds zachowali zaledwie 5 czystych kont. Z kolei Upamecano w tym roku w barwach Bayernu zagrał, jeśli się nie mylę, ponad 10 spotkań i też tam były zaledwie 4 czyste konta. Także ta linia defensywna, właściwie to stoperzy nie są w najlepszej dyspozycji. Dodatkowo Francuzi grają na lewej stronie obrony z Theo Hernandezem. To jest zawodnik grający typowo do przodu, z obroną on nie ma zbyt wiele wspólnego. Także Austriacy będą mieli sporo miejsca do kontrowania. Kurs 3,02, a jeszcze co do tego zwycięstwa Francji, to dodam, że Austriacy zagrają bez Alaby i Schlagera, dlatego nie ma dwóch liderów w kluczowych formacjach. Stąd to zwycięstwo Francji akurat jest niepodważalne, natomiast goli z obu stron się spodziewam.
Bardzo ciekawy typ, myślę również, że bardzo prawdopodobny. Ja będę szedł, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, w podobną stronę, ponieważ uważam, że Francja ten mecz wygra, że Francja wykona 4 rzuty rożne, że Austria nie wykona 5 rzutów rożnych, a w meczu nie padnie 5 bramek. Już tłumaczę dlaczego. To, że Francja wygra, to myślę, że większość nas myśli podobnie, natomiast myślę, że jak najbardziej Austrii do końca tak mocno lekceważyć też nie można, no bo w eliminacjach wyglądali świetnie. Zajęli drugie miejsce od razu za Belgią, tracąc tylko jeden punkt do nich, także myślę, że to jest świetny wynik, a za sobą zostawili taką Szwecję, która poziomem piłkarskim myślę, że jest bardzo zbliżona do reprezentacji Polski, czyli powiedzmy dobra drużyna europejska.
No, natomiast mimo wszystko te gwiazdy we Francji robią robotę. Kylian Mbappe, Dembele, Griezmann, Giroud. No po prostu myślę, że nie trzeba wymieniać całego składu.
I też ta głębia składu, nie?
Wszyscy...
Bo tam i Marcus Thuram z ławki może wejść, tam naprawdę jest komu zmieniać.
Tak,
Jest też N'Golo Kanté na szóstce, który ostatnio w dobrej formie i on się może też pojawić, gdyby tam Francja miała jakieś kłopoty z asekuracją.
tak, ciekawe. Dokładnie, no to jest bardzo ciekawe, ponieważ Kante po 2 latach powrócił do kadry. Gra obecnie w Lidze Arabskiej, a mimo wszystko w tych dwóch ostatnich towarzyskich meczach zaprezentował się świetnie. Także ten środek pola może wyglądać typu Camavinga i Kante, czyli no zabiegać mogą praktycznie każdy środek pola tak naprawdę.
Tak, oni mogą i ofensywnie wyjść, i bardziej defensywnie, chociaż podobno z Austriakami chcą wyjść bardziej do przodu.
Dokładnie. No jeśli chodzi o skrzydełka, no to Kylian Mbappe oraz Dembele. Myślę, że tutaj jeśli chodzi o rogi, to nie będzie problemów dla Francji. Jeśli chodzi o Austrię, Austria w meczach z równymi sobie rywalami powiedzmy nabija tych rogów. Tak koło 4, 5, 6 rogów, 7 jeśli grają z kimś gorszym. Natomiast nie sądzę, że z Francją zdołają nabić ich aż tyle. Aż tyle to jest 5. To jest, mi się wydaje, że dużo, jeśli spojrzymy na potencjał obu drużyn. No wydaje mi się, że po prostu Francja tutaj będzie przeważać w meczu i to Francja będzie miała więcej rogów. Taka ciekawostka, patrząc na ich ostatnie mecze, a wziąłem pod uwagę rok 2022, z racji tego, że poprzedni mecz był w 2009 roku, to wszystkie te czynniki zostały pokryte, jeśli chodzi o rzuty rożne. Jeśli chodzi o ilość bramki, tylko raz tam padł remis, ponieważ raz Francja wygrała 2-1, a raz było 1-1. Także myślę, że jak najbardziej tutaj ten Bet Architect jest do pokrycia. Kurs mojego zakładu wynosi 2,94 i gram go w Forbet.
Jeszcze słówko o promocjach u bookmacherów, u których typujemy. Ja przypomnę Wam, że gram w TotalBet i tam, jeśli nie macie jeszcze konta, to po rejestracji z kodem TBVIP dostaniecie m.in. 3 zakłady bez ryzyka, każdy po 111 zł i tutaj podkreślam, że wszystkie te zakłady bez ryzyka są w gotówce. Oznacza to, że w przypadku przegranej nie musicie nic obracać, zwrot dostajecie w gotówce i gracie sobie nim dalej albo wypłacacie pieniądze. Lewon gra w Forbet i w Forbet także dostajecie cashback, wynosi on maksymalnie 1230 zł. Tam w przypadku niepowodzenia wymagany jest jeden obrót, ale też warunki są naprawdę fajne, a szczegóły tych promocji oraz innych, które dostaniecie u obu bookmacherów, znajdziecie w artykułach, które podlinkowaliśmy w opisie.
W opisie naszego filmu znajdziecie również link do EuroTypera, do którego cały czas możecie dołączyć, a warto, ponieważ nagroda główna to voucher o wartości 10 tysięcy złotych na wakacje marzeń. Pamiętajcie również o lajkach, komentarzach, subskrypcji kanału, ponieważ to pozwala nam się rozwijać. Dziękujemy za uwagę, życzymy powodzenia i zieloności.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.